To nie jest coś, czego nie jesteś się w stanie nauczyć, zwłaszcza że masz już. Cześć, tutaj Daniel Roziecki, witam Cię bardzo serdecznie, serdecznie na vlogu Jak zostać programistą wymiataczem. Dzisiaj mamy odcinek 096 i ja bardzo przepraszam za to, że nie było odcinka poniedziałkowego, ale bardzo dużo się działo, bardzo, bardzo dużo się działo. Ci, którzy śledzą mnie w mediach społecznościowych mniej więcej mogą się domyślać, co się działo, ale wrócimy do tego za parę punktów, tak, bo mam na tablicy dzisiaj przygotowane 4 punkty, nie chcę żadnego z nich pominąć, myślę, że są bardzo ważne wszystkie dla Ciebie, drogi juniorze, jeśli chcesz pozostać juniorem i chcesz dalej pozostać w tej branży i chcesz się ciągle rozwijać. Słuchaj, ja również bardzo przepraszam za to, że dzisiaj nie będzie SQL-a. Nie, dzisiaj nie będzie kontynuacji SQL-a. Z całą pewnością pojawi się w kolejną środę, ale dzisiaj kilka bardzo ważnych tematów. Po pierwsze, jeśli nie widziałeś, tutaj będzie link na górze do odcinka poprzedniego, w którym opowiadałem o tym, że juniorzy mają w tej chwili bardzo duże problemy ze znalezieniem pracy i że moim zdaniem będą mieli z racji tego, co się dzieje dookoła, jeszcze większe problemy. Że te problemy będą po prostu narastały. Zanim to się wszystko zmieni, rozładuje, to może minąć dużo, dużo, dużo czasu, zanim juniorzy będą mogli spokojnie szukać pracy. I co zrobić? Co zrobić w takiej sytuacji? Ja podawałem kilka rozwiązań, jak aktywnie szukać pracy i tak dalej w poprzednim filmie. Nie chcę się powtarzać. Takie kilka propozycji moich dla Ciebie. Po pierwsze, słuchaj. Ja uważam, że nawet jeśli się okaże, że będziesz musiał teraz szukać pracy w innej branży, żeby mieć z czego żyć, po prostu najnormalniej w świecie, żeby mieć z czego żyć, to jeśli rzeczywiście programowanie Cię bawi, jeśli sprawia Ci to przyjemność, nie porzucaj tego pomysłu. Będziesz miał wolny czas. Weź, znajdź kilku kolegów, koleżanek, zróbcie wspólnie jakiś projekt, rozwijajcie się razem, razem ze sobą, uczcie się, kodujcie, bo to jest najważniejsze. Wiele razy to powtarzałem, ale nie ma programisty bez kodowania. Jeśli nie kodujesz, nie możesz zostać programistą. Samo czytanie książek, samo oglądanie kursów nic ci nie da, jeśli nie będziesz regularnie kodował. Regularnie, non-stop, codziennie, jak najwięcej. Kodowanie to jest podstawa, bo kodowanie to jest umiejętność rozwiązywania problemów, to jest umiejętność, to jest nabywanie wiedzy warsztatowej, jakich konstrukcji używać, w jaki sposób to wszystko projektować, jak rozwijać ten kod, jak refaktoryzować. To są ekstremalnie ważne umiejętności czysto warsztatowe, które są potrzebne każdemu dobremu programiście. To jest bardzo, bardzo ważne. Jeśli nie będziesz kodował, nie nabędziesz ich. Jeśli ich nie nabędziesz, to no po prostu nie będziesz miał szans w przyszłości znaleźć pracę. Bardzo, bardzo mi przykro, ale niestety tak to będzie wyglądało.
To jest pierwsza rzecz. I wiele osób zarzuciło mi, że okej, projekty, ale projekty bez kogoś doświadczonego to będzie problem, bo my będziemy same błędy robili, nie będziemy wiedzieli, jak się rozwijać. Okej, to po pierwsze, to nie do końca jest prawda. To nie do końca jest prawda. Słuchajcie, jak zaczynałem te ponad 30 lat temu moją karierę, nie było mentorów, nie było ludzi, którzy się na tym znali. Było nas garstka, no może raptem kilkanaście tysięcy osób w całej Polsce umiało programować, uczyło się programowania. Nie było nas więcej, po prostu. Nikt nas tego nie uczył. Nie było internetu, były książki kserowane i jakoś daliśmy radę, jakoś się rozwijaliśmy, jakoś doszliśmy do tego, co wiemy w tej chwili. Więc da się, nie opowiadaj bzdur, że się nie da, da się, trzeba chcieć. Ale żeby ci to wszystko ułatwić, za chwileczkę dojdziemy do jednego z kolejnych punktów, gdzie będę starał ci w tym pomóc. Dowiesz się jak. Dowiesz się jak. Słuchaj, druga rzecz. W tej chwili ja wiem, tak jak wspomniałem przed chwilą, że juniorzy mogą mieć duże problemy ze znalezieniem pracy, ale z czegoś trzeba żyć. I uważam, że już za niedługo, jak ten okres kwarantanny zacznie powoli dobiegać końca, bardzo dużo małych i średnich biznesów, które dotychczas pracowały wyłącznie offline, które nie miały żadnej oferty online'owej dla swoich klientów, bardzo dużo z tych biznesów na gwałt będą szukały ludzi, którzy im pomogą wejść w świat online. Dobrze? Słuchaj, to nie wymaga wielkiej wiedzy. Trzeba wiedzieć, jak stworzyć stronę, trzeba wiedzieć, jak stworzyć profil na portalach społecznościowych, jak go prowadzić, jak go chociażby wstępnie marketingować. To nie jest coś, czego nie jesteś się w stanie nauczyć, zwłaszcza że masz już swoje doświadczenie techniczne, jesteś programistą, wiesz, jak programować, obsługa komputera nie jest dla ciebie skomplikowana, więc myślę, że stworzenie prostej strony w WordPressie, pokazanie komuś, jak pracuje komputer, jak pracuje strona, jak nią zarządzać, jak zarządzać mediami społecznościowymi, to nie jest trudna rzecz, a można z tego wyżyć. Może nie jest to idealne rozwiązanie, ale nie jest też złe, a myślę, że będzie bardzo, bardzo dużo osób zainteresowanych właśnie taką współpracą. Więc poszukaj, poszukaj w okolicy, bądź aktywny, pamiętaj, bądź aktywny, nie czekaj, aż ktoś przyjdzie do ciebie, ale ty, jak już będzie można wychodzić, poszukaj swoich fryzjerów, swoje sklepy dookoła, które dotychczas prawdopodobnie nie występowały w internecie. Spróbuj się dogadać z tymi ludźmi. Wytłumacz im, jaka jest idea tworzenia listy mailingowej własnych klientów, że gdyby mieli taką listę mailingową, to w tej chwili byliby w stanie do nich dotrzeć, zaproponować im jakieś dodatkowe usługi online'owe, czego prawdopodobnie teraz nie mogą i być może nawet splajtują z tego powodu. Więc przyszłościowo, żeby do takiej sytuacji nie doszło, uświadom tych ludzi, że wejście w świat online nie jest takie trudne. A może oni będą chcieli, żebyś to ty prowadził te wszystkie profile i będą ci za to płacili. Słuchaj, ponownie, ja wiem, że to nie jest idealne rozwiązanie, ale jest to metoda na przetrwanie, dobrze? I dla twoich klientów, i ewentualnie dla ciebie.
Kolejna rzecz, biznes bez kasy. Bo z tym i z tym może się wiązać biznes. Jeśli stworzycie fajny projekt, który będziecie chcieli udostępnić na zewnątrz, no to powstaje kwestia biznesu. Jak to wszystko sformalizować? Ale słuchaj, biznes to pieniądze, to urzędy skarbowe, to wszystko. Tak i nie. Po pierwsze, w dzisiejszych czasach ty jako informatyk możesz zacząć tworzyć biznes bez pieniędzy. Masz komputer? Masz. Co więcej potrzebujesz? No, nie no, poważnie, co więcej potrzebujesz? Potrzebujesz jakiegoś wielkiego hostingu. No to stwórz system, stwórz oprogramowanie takie, które na dzień dobry nie będzie potrzebowało wielkiego hostingu. Możesz spróbować pracować w jakiejś tańszej chmurze. No, możesz spróbować poszukać jakichś darmowych serwerów. Poszukaj rozwiązań, bądź kreatywny. Rozwiązania się znajdą, tylko trzeba chcieć tego robić. Jak dostaniesz pierwsze pieniądze, jak dostaniecie, przepraszam, pierwsze pieniądze, albo ty sam być może, sam to jest twój wyłącznie projekt, jak dostaniesz pierwsze pieniądze, to będziesz mógł zainwestować w lepsze rozwiązania techniczne. Tutaj powyżej będzie link do filmu o tym, jak opowiadałem, jak powinien w dzisiejszych czasach wyglądać projekt, jak go tworzyć, jak go ewaluować, jak kontaktować się z klientami, jak odbierać feedback, jak powinna wyglądać ta pętla, że od pomysłu do pierwszej wersji projektu powinno upłynąć jak najmniej czasu, potem jest ciągły kontakt z klientem, poprawianie, ulepszanie i tak dalej. I od razu wiesz, czy projekt wchodzi na rynek, i od razu będziesz wiedział, czy wchodzący na rynek projekt jest fajny, czy się podoba klientom, czy nie. I wtedy możesz od razu podjąć decyzję, że olewasz to, nie ma, po prostu nie robisz i bierzesz się za coś innego. Słuchaj, nie mam w tej chwili namiarów, nie pamiętam, jak się ten pan nazywa, ale mam kolegę na jednej z grup, do których należę, który przyjął takie założenie, że w tym roku postanowił, iż stworzy 12 aplikacji mobilnych, co miesiąc jedną aplikację mobilną i będzie je umieszczał na jakimś portalu. Nie pamiętam nazwy tego portalu, akurat aplikacje mobilne to nie jest moja działka, na portalu, którym ludzie oceniają biznesowo pomysł i wyceniają ten pomysł, czy byliby nim zainteresowani, czy nie byliby nim zainteresowani. I ten chłopak postanowił w przeciągu 12 miesięcy stworzyć 12 aplikacji. Z tego co pamiętam, przy trzeciej aplikacji pomysł chwycił, pozostałych aplikacji już chyba nie pisał, rozwija ten pomysł i ma z tego pieniądze. Po 3 miesiącach. Po 3 miesiącach pracy. Proste aplikacje, które miały pokazać coś. Postanowił je zwalidować, zostały zwalidowane, trzecia aplikacja zaskoczyła, albo czwarta, nie pamiętam. I w tej chwili na tym zarabia, rozwijając ją już na spokojnie. Dobrze? Da się, da się. Więc jeszcze raz, bez kasy, tak. Wszystkie narzędzia, które potrzebujesz, masz na dzień dobry. Masz. Kwestię hostingu, jeżeli byś chciał udostępniać jakieś usługi na zewnątrz, to też jest wszystko do ogarnięcia w miarę bezkosztowo albo naprawdę po niskich kosztach. Dobrze? Przecież nie zakładasz od razu, że rzucą się na twój projekt miliony ludzi, miliony użytkowników. A nawet gdyby tak miało być, to ty możesz odgórnie ograniczyć tą liczbę do 100, 500, 1000 osób, które wpuszczasz na początek. I dopiero jak one zaczną płacić, jak one zwalidują ten pomysł, Jak poprawisz jak poprawisz zgłoszone błędy, jak dostaniesz od nich pieniądze, będziesz mógł przejść na komercyjne rozwiązania, na droższe rozwiązania, które pozwolą ci na wpuszczenie kolejnych osób i kolejnych i kolejnych i w ten sposób możesz się rozwijać. Więc można zacząć biznes praktycznie bez pieniędzy. A kwestia biznesowa, że urzędy skarbowe, że trzeba założyć firmę. Tak, ale słuchaj, musisz założyć firmę dopiero w momencie, kiedy będziesz chciał wystawić pierwszą fakturę. Jeśli ty w tej chwili zaczniesz coś robić, czy sam, czy z kolegami i koleżankami, nie zapominajmy o tych naszych kochanych koleżankach, programistkach, to co? No to okej, no to po prostu sobie róbcie. Nikt nie zmusza was do założenia działalności gospodarczej w tym momencie. Działalność gospodarcza może wam się przydać, bo jeśli będziecie coś kupowali, to to będziecie mogli wrzucać w koszty. Ale jeżeli przyjmujemy założenie, że robimy to w miarę bez kasy, no to nie będziecie nic kupowali i te koszty nie będą wam jakoś szczególnie potrzebne. Więc zaczynacie, robicie, macie pomysł, piszecie kod, zaczynacie powoli walidować i w momencie, kiedy chcecie wystawić pierwszą fakturę, zakładacie działalność. I słuchaj, założenie działalności w tej chwili jest naprawdę proste, szybkie i wydaje mi się, że bezkosztowe. Problemem może być wyłącznie sytuacja, kiedy będziesz chciał zgłosić się do VAT-u. Tak, jest taki podatek, bo jest podatek dochodowy i podatek VAT i żeby zgłosić się do VAT-u, w tej chwili trzeba chyba około miesiąca czasu czekać na informację zwrotną z urzędu, że zostałeś do tego VAT-u przyjęty. Ja nie pamiętam w tej chwili, czy ty możesz wystawiać faktury VAT-owskie, nim zostałeś przyjęty do VAT-u. Być może może być z tym problem, ale tak czy inaczej, no to jest potem miesiąc, powiedzmy, oczekiwania na akceptację ze strony urzędu. I tylko tyle. W porządku? Więc możesz spokojnie, czy możecie przez kilka miesięcy pracować, rozwijać swój projekt, w żaden sposób nie formalizując tego rozwiązania. Dobra? Okej. I na sam koniec niespodzianka. Mentoring. Ponieważ wiele osób miało problemy związane z tym, że słuchaj, ale my zaczniemy jakiś projekt, ale my utkniemy w pewnym momencie i nie będziemy wiedzieli, co robić i przydaliby się nam jacyś mentorzy, którzy nam pomogą. I właśnie <laughs> dlatego nie nagrywałem w poniedziałek odcinka, ponieważ chyba w niedzielę zrzuciłem na media społecznościowe apel, że szukam mentorów, że chcę stworzyć projekt, w którym junior będzie mógł prosić mentorów o poradę. Ta akcja zyskała sporą popularność. Mam na liście w tej chwili zapisanych już ponad 40 mentorów, z czego potwierdziło chęć wzięcia udziału w dalszych etapach chyba w tej chwili 18 mentorów, więc myślę, że na sam początek to nie jest źle. Mam nadzieję, że tych mentorów będzie przybywało. I co chcę zrobić? Chcę stworzyć stronę, na której ty, jako początkujący programista, będziesz mógł poprosić mentorów o pomoc. Ja wiem, że w tej chwili są Fora dyskusyjne, że możesz, nie wiem, wejść na jakiegoś Discorda, na jakiś kanał, czy na jakieś forum i zadać pytanie, ale ja chcę, żeby to było więcej. Ja chcę, żebyś mógł od takiego mentora uzyskać więcej informacji i w inny sposób, to znaczy, że ten mentor, jeśli uzna, że no nie będzie ci pisał, bo to jest bez sensu, że on ci to potrzebuje wytłumaczyć, to się z tobą umówi na spotkanie, na przykład face to face, przez internet, na przykład na Zoomie, bardzo niepopularnym ostatnio, podobno niebezpiecznym, ale ja myślę, że przy takim spotkaniu jeden na jeden to w niczym nie będzie przeszkadzało. I taki mentor dopyta cię o szczegóły, taki mentor ci wtedy wytłumaczy i ta komunikacja będzie na zupełnie innym poziomie, na o wiele wyższym poziomie niż to, co jest dostępne na typowych forach dyskusyjnych. Ja nie wiem, czy to tak będzie wyglądało. Ja mam wielką nadzieję, że właśnie tak to będzie wyglądało. Jeśli będziecie mieli projekt i będziecie pewni, czy to, co robicie, jest dobrze, czy wasz pomysł jest dobry, czy technologie, które wybraliście, są dobre, albo będziecie chcieli jakieś code review swojego projektu, to również ci mentorzy będą właśnie od tego. Wyślecie im prośbę, wyślecie im link do swojego repozytorium i napiszecie dokładnie, o co prosicie, opiszecie dokładnie swój problem i taki mentor będzie próbował ten problem rozwiązać, będzie próbował wam pomóc. Słuchajcie, ale to nie będą wasi korepetytorzy, to nie będą ludzie, którzy będą nad wami siedzieli dniami i nocami. Nie, to jest wszystko bezpłatne i trzeba uszanować czas tych ludzi, trzeba uszanować ich chęci i to, że chcą to wszystko robić za darmo. Ja naprawdę wielki szacun dla nich, ja się bardzo cieszę, że udało mi się ich aż tylu w tej chwili znaleźć. Chociaż mówię, mam nadzieję, że będzie ich przyrastało, bo myślę, że zainteresowanie tym projektem może być bardzo duże, więc żebyśmy ich nie zarzucili wszystkich pracą, żeby się nie okazało, że oni się nie wyrabiają i stwierdzą, że sorry, ale my nie, bo tego jest za dużo. Więc ja zastanawiam się teraz nad jakimiś prostymi ograniczeniami na samym początku ilości osób, jakie będzie mógł ten projekt przyjąć, ale to będę rozmawiał z mentorami na ten temat. Na razie, jak to wygląda? Na razie tworzę stronę, dogaduję się z mentorami, jak będzie strona, będą formularze do wysyłania wiadomości, dam Ci znać. Okej. To na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się usprawiedliwić dzisiejszy brak SQL-a. Obiecuję, że w przyszłą środę już będzie i mam nadzieję, że udało mi się usprawiedliwić również brak odcinku poniedziałkowego. Dobra. Jeśli masz jakiekolwiek pomysły, pytania, cokolwiek, wal do mnie śmiało, pisz w komentarzach, wysyłaj mi maile, użyj taką formę komunikacji, jaka Ci pasuje. Dziękuję pięknie i do zobaczenia w piątek. Pa, pa!